Cześć, dzisiaj chciałam Wam przedstawić autorów, których twórczość chciałabym poznać i taki film już jest na YouTubie nagrany przez parę osób, na przykład przez Zaksiążkowane, przez bestsellerki. Nie wiem, kto go wymyślił, więc jeżeli wiecie, kto pierwszy go nagrał, to dajcie znać, to z chęcią podepnę link, ale nie mam pojęcia, bo jest on dość popularną formą i po prostu nie wiem. Ja tutaj chciałam Wam też przedstawić przykładowe książki tych autorów, ale oczywiście to nie oznacza, że od nich zacznę. Może być tak, że spodoba mi się inna książka, zostanie wydana inna książka i stwierdzę, że chcę przeczytać tamtą książką, książkę, ale tak jak wspomniałam, chcę poznać ich twórczość i zaczniemy od książki, którą powinnam przeczytać już jakieś trzy lata temu. Jest mi bardzo przykro, że do tej pory tego nie zrobiłam, ale czekałam na oddanie mi jednej książki, niestety nie doczekałam się i kupiłam sobie jeszcze ją jedną. Nie mam jej aktualnie tutaj, ale mam ją u siebie w mieszkaniu w innym mieście, więc zabiorę ją i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku przeczytam, bo taki jest plan. I chodzi tutaj o Donnę Tartt. To akurat jest Szczygieł, czyli książka, za którą dostała Bookera. Bardzo grubiutki, mój jest dość trochę zniszczony, nawet nie wiem dlaczego, ale tak i dlaczego ja chcę w ogóle poznać twórczość Donny Tartt? Nie tylko dlatego, że jest nagrodzona nagrodą Bookera, ale to jest bardzo dobra odpowiedź na to pytanie. A i nie dlatego, że jest polecana przez Stephena Kinga, ponieważ Stephen King bardzo dużo książek poleca, niekoniecznie takich, które mi się podobają, ale między innymi dlatego, że jej książka Tajemna Historia jest ulubioną książką moich przyjaciółek, czyli bestsellerek, oraz słyszałam o niej bardzo duże, dobre opinie, dlatego chcę ją poznać. Wstyd, że jeszcze jej nie przeczytałam, wstyd po prostu się przyznawać, ale ja w sumie nie boję się ryzyka i w ogóle jeżeli nie będzie tu już filmów, to znaczy, że bestsellerki mnie zabiły. I tak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Kolejny autor bardzo, bardzo mnie ciekawi. Ja chciałam naprawdę już od dłuższego czasu przeczytać jakąkolwiek jego książkę, zwłaszcza tą, którą za chwilę Wam pokażę. Niestety trzeci tom jeszcze nie ukazał się w Polsce. Ja nie wiem, kiedy on się ukaże, dość długo czekamy na niego i mam nadzieję, że wydawnictwo Filia go w końcu wyda. Chodzi tutaj o Neila Shustermana, a dokładnie serię Kosiarze, która jest ponoć cudowna. Jest to młodzieżowe sci-fi i powiem Wam, że w ogóle Neal Shusterman mnie bardzo ciekawi, ponieważ on pisze w bardzo wielu stylach. Mamy Głębię Challengera, gdzie jest ta historia oparta na jego po prostu prawdziwych, na jego doświadczeniu życiowym. Mamy właśnie Kosiarzy, gdzie to jest sci-fi i ja bardzo doceniam takich wszechstronnych pisarzy. Jestem ciekawa, jakie jest jego pióro i słyszałam o nim również same cudowne rzeczy. Nie wiem, czy on w sumie zdobył jakieś nagrody, szczerze mnie to nie interesuje. Po prostu to, jak ktoś pisze takie rzeczy, jak czytam opinie o tym autorze, to wiem, że może to być jeden z moich ulubionych nowych odkryć tego roku, dlatego nie wiem, czy w tym roku go przeczytam, może w przyszłym. Mam nadzieję, że Filia wyda ten trzeci tom, dlatego Filia, wydajcie to jak najszybciej, proszę Was. I Neil, Neil? Dobrze mówię, mam nadzieję, że dobrze to mówię. Neal Shusterman na pewno jest na mojej liście poznania jego twórczości. Kolejna autorka jest bardzo znana między innymi dlatego, że jej pierwsza książka wydana w Polsce jest bardzo trudno dostępna. Jest to taki Biały Kruk. Teraz została wydana druga, która jest bardzo dobrze oceniana za granicą, dlatego chciałabym ją przeczytać. Również ją mam, ale pokażę Wam jej Cyrk Nocy. Chciałabym poznać jej twórczość, ponieważ słyszałam, że naprawdę jej styl pisania tworzy pewnego rodzaju inny świat, bajkę, że jest wyjątkowy. Ja, jak widzicie, jestem szczęśliwą posiadaczką posiadania. Szczęśliwą posi- posiadaczką posiadania. Mhm, brawo. Cyrku Nocy, ale właśnie bezgwiezdne coś tam. Mam tę książkę, nie pamiętam tytułu. Brawo, Ula. Też jest ponoć bardzo dobrą książką, dlatego jestem jej ciekawa. Słyszałam, że naprawdę płynie się przez tę pozycję i nie wiem, jak ją odbiorę, ponieważ ja ostatnio jestem tak trudną czytelniczką, trudno zaspokoić moje wszystkie oczekiwania. Nie wiem, kiedy to przeczytam, ale chciałabym jak najszybciej, bo muszę Wam powiedzieć, że jej książki już jakiś czas leżą na moich półkach, zwłaszcza Cyrk Nocy, bo ta druga jest jej niedawną premierą, więc nie jest logiczne, żeby leżała na moich półkach zbyt długo. Kolejny twórca dostał bardzo dużo nagród i jest w topce książek, które trzeba przeczytać przed śmiercią według Timesa, z tego co się kojarzy, dlatego to jest po prostu must have, zwłaszcza że to fantastyka i to jest Ken Liu, jego na przykład Królowe Dary. I powiem Wam, że ostatnio w ogóle zapomniałam o <laughs> tym autorze, autorce. Ja nie wiem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, więc trochę wstyd. I przyznałam się szczerze, że dopiero właśnie artykuł chyba udostępniony na stronie na Facebooku wydawnictwa S Q N przypomniał mi właśnie o tej książeczce i o, i o tym twórcy, dlatego chciałabym bardzo przeczytać, ponieważ słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii. Naprawdę pamiętam, że jak była premiera właśnie tej książki, to ludzie po prostu oszaleli. Było Królowe Dary, zapalenie mózgu, nie wiem jak to odmienić, ale ponoć naprawdę to jest coś niesamowitego. Porównuje się jego twórczość, jej twórczość, bo naprawdę nie wiem, czy to mężczyzna, czy to kobieta, sprawdzałam to, ale zapomniałam. Porównuje się do twórczości Kim Jensen, czyli autorki Piątej Pory Roku, którą, jak pewnie wiecie, uwielbiam i którą polecam przeczytać, dlatego tym bardziej muszę się zapoznać z tą twórczością. Przyszła pora na pierwszy, ale nie na ostatni polski aspekt w tym zestawieniu i to jest Jarosław Grzędowicz, który jest najbardziej znany z właśnie tej serii Pana Lodowego Ogrodu. Powiem Wam, że słyszałam, że jest naprawdę bardzo dziwny, jeżeli chodzi o styl, że tak naprawdę twórczość tego autora się albo lubi, albo kocha, albo nienawidzi. Mało osób jest pośrodku i słyszałam właśnie, że jest bardzo specyficzny. Można powiedzieć, że tak naprawdę jego twórczość to już taka troszkę klasyka, podstawa polskiej fantastyki. <laughs> Dlatego chciałabym, przepraszam, ale ciągle jeszcze kaszlę, chciałabym właśnie poznać te książki. Są pięknie wydane, bardzo mi kusi ta okładka, a opis jest wręcz urzekający. Wiem, że Jarosław Grzędowicz zdobył parę nagród Zajdla, dlatego tym bardziej mnie to interesuje, ponieważ jak pewnie wiecie, te nagrody są przyznawane Głównie między innymi przez czytelników, więc to jest fajne, że jest nagrodzony, jest doceniany właśnie przez odbiorców i to jest wstyd, że ja nie znam jeszcze tej literatury, nie znam jeszcze pana Jarosława, znaczy kojarzę go, ale nie znam jego twórczości, a przydałoby się. Następnie mamy Michaela Bułachowa, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam i powiem wam, że tyle słyszałam o rosyjskiej literaturze, tyle słyszałam o nim. Ja byłam tą osobą, która niestety nie miała żadnej jego twórczości w szkole. Wiem, że aktualnie właśnie tak jak tutaj trzymana przeze mnie Mistrz i Małgorzata jest obowiązkową lekturą chyba na profilu humanistycznym, a i właśnie tam jest rozszerzony polski. Normalnie ta książka nie jest omawiana na na przykład Matfizie, na innych profilach. Szkoda, ponieważ naprawdę dużo o niej słyszałam i słyszałam bardzo dużo zachwytów nad jego stylem, nad jego sprytem, jeżeli chodzi o jego styl właśnie pisania i to mnie bardzo ciekawi, skąd są te wszystkie zachwyty, jak to wszystko się dzieje. Powiem wam tylko, że akurat ta książka, którą ja mam, jest fajny, fajna, ponieważ ma zaznaczone momenty, które chyba tego nie widzicie. Zaznaczone ma momenty, które zostały ocenzurowane kolorem czerwonym i to też jest taka dodatkowa ciekawostka i też mnie to ciekawi, co tam było takiego napisane, że musiała ta książka być cenzurowana. Następna autorka to Maja Lunde i przyznam wam się, że przede wszystkim chciałabym poznać jej twórczość, dlatego że Sylwia My Books My Life po prostu jest absolutnie zakochana w jej twórczości i też dlatego, że ona porusza w niesamowicie belerystyczny sposób, jeżeli mogę tak powiedzieć, problemy, jeżeli chodzi o środowisko na naszym świecie. Ponoć to wszystko jest tak delikatne, tak subtelne, a zarazem tak mocno wstrząsające, że trudno to opisać, dlatego chcę poznać jej twórczość. Nie wiem, czy zacznę od tej książki, czy od historii pszczół, ale wiem, że na pewno kiedyś po nią sięgnę i mam nadzieję, że to będzie szybciej niż później. Teraz będzie autor, którego mi wstyd tutaj pokazywać, ponieważ ja o nim już mówiłam dużo, że chciałabym go poznać, ale przez mój zastój czytelniczy, który niby troszkę się odkorkował, a jednocześnie nie, nadal jeszcze nie sięgnęłam po jego książki. I to jest pan Szczepan Twardoch. Tutaj akurat mam Dracha, nie wiem, czy chciałabym zacząć akurat od Dracha, ale czytałam kawałek jego najnowszej książki, powiem wam, że to jest tak, tak po prostu jednocześnie twarde, ujmujące i w jakiś sposób czuję, czytając jego pierwotny styl, taką namiętność u pisarza do literatury, do tej opowieści. On po prostu nas wciąga od pierwszych stron. Ja przeczytałam może z dwie strony, bo musiałam później przerwać. Chciałam zobaczyć po prostu, czy mi się spodoba i mi się całkowicie to spodobało, więc mam nadzieję, że moja podróż właśnie z panem Twardochem będzie niezapomnianym przeżyciem i od tej pory będę go szukała na targach i po prostu czekała na kolejne jego premiery z utęsknieniem i z bijącym coraz mocniej sercem.
O tym pisarzu chyba nie muszę za dużo mówić, ponieważ ostatnio jest on wszędzie, czyli Hermann Hesse i jego twórczość. Ja mam Wilka Stepowego i Demiana. Po prostu słyszałam, że jego styl jest tak wielowymiarowy, tak różny w odbiorze, w zależności od tego, czy troszkę mocniej się znamy na całym stylu, na całej historii pisania, na strukturze pisania, na powiązaniach, na jakichś filozoficznych odniesieniach, czy po prostu nie. Może to być coś głębszego albo coś bardzo dobrego, ale bez tak jakby tej głębi, w zależności od czytelnika. I to mnie bardzo ciekawi w jego twórczości, ponieważ jeżeli ktoś jest tak wielowymiarowy, to naprawdę musi być niezwykły. Kolejny pisarz jest potęgą polskiego sci-fi. I pewnie już wiecie, jeżeli to powiedziałam, kto to jest. I powiem wam, że cały czas mi jest wstyd, że jeszcze tego nie przeczytałam, bo miałam to przeczytać w tamtym roku w wakacje, a tego nie zrobiłam. Teraz troszkę się boję tej książki, ponieważ wszyscy, którzy ją czytali, czy, czytali ją bardzo długo. A jak Nikola doktor Bóg czyta książkę przez chyba trzy tygodnie, to znaczy, że naprawdę to nie jest taka łatwa pozycja. I chodzi mi oczywiście o pana Herberta, jak widzicie. I po prostu, co ja mam tutaj mówić? Jeden z największych polskich pisarzy, jeżeli chodzi o sci-fi, cała podstawa polskiego sci-fi, którego wstyd nie znać i dlatego trzeba by było się z tym po prostu zapoznać. Pisarz, który jest uważany za jednego z najwybitniejszych pisarzy w Ameryce, w Polsce moim zdaniem za mało znany, znaczy trudno mi powiedzieć, ponieważ po prostu nie znam jego twórczości jeszcze, ale mam nadzieję, że poznam. Chciałabym zacząć od czegoś mniej znanego i dlatego Paul Auster będzie na moim celowniku w tym roku albo na początku przyszłego, ponieważ naprawdę słyszałam o nim niesamowite rzeczy od pana w księgarni Tak Czytam we Wrocławiu. Pozdrawiam bardzo mocno, bardzo lubię Tak Czytam. Teraz zwłaszcza pamiętajcie, żeby wspierać takie księgarnie, żeby były, żebyśmy mogli się w nich cały czas zaopatrzać w jakieś cudowne książki po cudownych cenach. I Paul Auster jest bardzo mocno nagradzany w Ameryce, w Polsce wydaje mi się, że zwłaszcza na BookTubie mało znany. I jeżeli czytaliście na przykład Noc Wyroczni albo trzy dwa jeden, czy tam cztery trzy dwa jeden, nie wiem dokładnie, dajcie znać, którą właśnie z książek tego pisarza polecacie, co o nim myślicie, czy lubicie, czy słyszeliście, co po prostu wam w duszy gra, jeżeli słyszycie im nazwisko Auster. I ja mam nadzieję, że też niedługo będę mogła się wypowiedzieć w tej dyskusji. I autorką, którą wstyd się przyznać, że jeszcze nie znam, to jest Margaret Atwood. Oczywiście chyba zacznę od opowieści podręcznej, ale boję się troszkę w tych czasach czytać akurat tą jej powieść. Dlatego zobaczymy, może przejdę do czegoś innego. Dużo nie słyszałam, dużo osób ją poleca i po prostu chcę się przekonać, co o tym będę sądziła. Kolejny polski autor, tak naprawdę na samym końcu pozostało mi dwóch polskich Pisarzy. Jest to Wiesław Myśliwski, Traktat o łuskaniu fasoli. Słyszałam, że to nie jest książka dla każdego. Słyszałam, że w ogóle twórczość Myśliwskiego nie jest dla każdego, ponieważ jest ona głęboka, jest ona bardzo namiętna, bardzo wielowarstwowa. Dlatego chciałabym poznać jego twórczość, bo już są o nim tak naprawdę legendy. I kolejna pisarka to jest Anna Kańtoch, bardzo wszechstronna autorka, ponieważ pisze kryminały, pisze literaturę piękną, literaturę dziecięcą i w ogóle fantastykę, co jest niesamowite. Słyszałam, że również jej styl jest bardzo nowoczesny, jednocześnie namiętny i głęboki, dlatego chciałabym poznać, zwłaszcza dużo słyszałam od bestsellerek na temat Diabła na wieży, ale nie wiem, czy nie zacznę od Piekieł Dantego, ponieważ słyszałam, że też są bardzo dobre. Anna Kańtoch to ponoć jedna z najlepszych pisarek aktualnie, które tworzą, dlatego jestem tego ciekawa i jestem ciekawa, czy po prostu powielę tą opinię, czy może jednak nie. I to było wszystko, jeżeli chodzi o autorów, których twórczość chciałabym poznać. Oczywiście jest ich więcej, teraz pokazałam Wam takich, których po prostu czasami wstyd, że ich nie znam. Dajcie znać, jakich Wy autorów chcielibyście poznać, oprócz Terry'ego Hayesa, bo go każdy, każdy chciałby poznać. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Życzę Wam miłego tygodnia, miłego dnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.